Witajcie ponownie. Kolejna mapa, którą obejmą zmiany, czyli Erlenberg. Powiem szczerze, bardzo nie lubię tej mapy, ze względu na to, że mapa ta też jest w jakimś tam stopniu bardzo kamperska. I wygląda to w ten sposób, że ci, którzy się pierwszy zdecydują na przekroczenie mostów do tej pory, zwykle obrywali od TD-ków, od heavyków, które stały na górkach i snajpiły. Także pod tym względem była to bardzo nieudana mapa. Zobaczymy, jak się teraz zmienia. Po pierwsze, bitwa standardowa. Jaka jest różnica? Do tej pory kapy były gdzieś w tych okolicach, czyli F4 i gdzieś w okolicach F7, no powiedzmy, że w tych okolicach tu były kapy. Mniej więcej czołgi respiły się po przeciwległych stronach, czyli w granicach A i w okolicach tutaj, w każdym razie po przeciwległych stronach. W tym momencie kapy zupełnie zmieniają położenie. W bardzo dobrym miejscu, na bardzo otwartej przestrzeni. Mamy tutaj przestrzał na te kapy, jakoś jest to dużo fajniej zrobione, nawet mówię, ciężej będzie skapować, chociaż tutaj było ciężko kapować ze względu właśnie na to, że wszyscy mogli strzelać z górek i cokolwiek wyjechało, w większości nie udawało się mu skapować. Okej, czyli mamy pierwszą zmianę. Druga zmiana, ta górka, która do tej pory, ja sobie się odwrócę, ta górka została delikatnie spłaszczona. Tutaj mieliśmy do tej pory coś takiego, że ta górka była dosyć wysoka, wjeżdżały pod nią tutaj czołgi, zarośnięta mniej więcej drzewami, tych drzew teraz jest trochę mniej, wjeżdżały nad nią czołgi, no i nie bardzo miały co robić, bo tak naprawdę tylko parę wieżowców, które mogło tutaj cokolwiek udziałać, takie T32 i raptem tyle. Bo i były przestrzał na czołgi, które schowały się za tym, koło tego domku. Teraz ta górka została troszeczkę spłaszczona. Mamy tutaj jeszcze takie zagłębienie. Jedno, drugie, za które się możemy schować. Także już jest pod tym względem jest ciekawiej. Możemy sobie wyjechać w jakiś tam sposób boczkiem. Oczywiście lepiej nie, ale żeby zobaczyć, czy coś tam się nie chowa i wycofać. Także jest fajniej, dużo ciekawiej. Nie mamy już takich góra odkryte, góra odkryte. Nie, tutaj jest akurat miejsce, gdzie się możemy schować. O, tutaj tak samo. Tu było płasko. Mamy kolejną góreczkę, możemy się za nią schować, w razie W wycofać, przeładować i możemy jechać dalej. Fajnie, ciekawie.
No. Oczywiście tutaj górka, ta górka tak jakby była delikatnie troszeczkę wyższa. Może pod innym kątem jest, albo mam takie wrażenie, ale tutaj jest szerzej, tutaj dosypali ją. O, okej. Domek, tego nie było. Zniszczalny, w porządku. Tutaj tak jakby chyba kamień dostawili. Tego kamienia nie było, w razie W można się za niego schować, jeżeli będzie ktoś nas atakował z tamtej strony. Tutaj taki jakiś wieżowiec sobie stanie, Jagdtiger czy coś tym, czy jakiś inny amerykański heavy, Tedek. I jest w stanie, oczywiście ten Leopard, którym jadę, jest dosyć niski, ale wszelkiego rodzaju wysokie wieżowce sobie tutaj mogą stanąć i w razie W obstrzeliwywać, bronić tej pozycji. Tutaj jakieś delikatne zagłębienia. Ta górka się zmieniła. Tutaj było oczywiście zarośnięte. Te górki były bardzo zarośnięte, mogły się tutaj się zwykle chowały arty. I no jest tutaj, została troszeczkę zmniejszona, obniżona. Także zasadniczy plus. Tu nam zebrali ziemię. Oddajcie ziemię. Okej.
User joined your channel.
A właśnie dołączył do nas zaspany Kulfon, który w tym momencie skończył swojego chyba Twitcha, tak Kulfon?
Nie, nie skończyłem, nagrywam was jeszcze, także gadaj.
Aha, będziesz nas pokazywał, tak.
Co tu zrobić?
Tak, pozdrawiam ciocię, wujka, babcię i nie wiem, wszystkich jeszcze klanowiczów oraz Twitchowców Kulfona.
I mamę, tatę i Sharon Stone nie zapomnij.
A Sharon Stone też jeszcze, mamy tatę i siostrę jeszcze mam, więc Sharon Stone też. Okej, zabrali nam piasek tutaj rzeczywiście z tej górki.
No. Nie, nie, już wyłączyłem Twitch.
<laughs> A właśnie omawiamy Erlenberg, jakie są zmiany. Także będziesz mógł sobie zobaczyć tą mapkę już za chwileczkę. Tutaj mamy otwartą przestrzeń. No to tutaj mamy ładny przestrzał. Delikatne tak jakby wzniesienie. Zobaczmy, co tutaj, czy da nam to jakąś osłonę? Oczywiście nie da. O, jakiś dziwny lag, ale to serwer testowy, więc się zdarza. Niby 80 pingu, to co jest bardzo mało jak na serwer testowy, ale jakieś dziwne, dziwne szarpanie, nie wiem dlaczego. Skacze między 80 a 60 FPS-ów, dziwnie tak jakoś. Co tu się nam zmieniło? Tu jest taki jakby... Nie, no tutaj w sumie niewiele, nie ma jakichś tam strasznych zmian. Zobaczmy tu. Tutaj jest przejazd bardzo podobny. Pozabierali chyba część gruzów. Zobaczmy.
Tak jakby było to bardziej uporządkowane, uprzątnięte. Niestety jeszcze, no tak, trochę, nie, no w sumie bardzo podobnie jest. Nie ma jakichś tam wielkich zmian. Ten most wydaje mi się, że jest odrobinę szerszy niż do tej pory. Okej, jedziemy w takim razie, wracamy na prawą flankę. Zobaczymy, co tam się dzieje, jakie są główne zmiany. Na pewno zmiany najważniejsze jest to, że oprócz trzech mostów, które do tej pory mieliśmy, są jeszcze dorobione są jeszcze przejazdy, dzięki którym będziemy mogli sobie przejeżdżać bardziej, że tak powiem, niezauważeni albo bardziej osłonięci, bo wiadomo, przecież wjeżdżamy na most, jesteśmy całkowicie odkryci, a tutaj mamy teraz taki przejazd, zobaczcie. Tutaj sobie przejeżdżamy, możemy sobie na taki bród skręcić nawet delikatnie w prawo. Ok, i dojechać tutaj w miarę, powiedzmy, że jakieś małe czołgi szybkie, niskie będą tutaj przejeżdżać bez żadnego problemu. Oczywiście mastodonty typu S100 czy coś, no to tędy raczej nie pojadą, bo są narażone od razu na obstrzał. Patrzcie, mamy kolejny domek. Zabrali część góry. Tak to jest. No teraz wszędzie zabierają nam górki, robią to wszystko bardziej płasko. Jest to dosyć ciekawie, bo podjeżdżamy. Mamy tutaj przestrzał na kapa, możemy widzieć, co nam wjeżdża na kapa, co ewentualnie my wjeżdżając na kapa zobaczymy, czy jakiś awkowicz tutaj czasem nie ma, nie jest, nie został na bazie. Fajnie. Bardziej odkryty, bardziej nie ma tych drzew, chociaż te drzewa można tutaj poprzewracać troszeczkę i zrobić z nich jakąś osłonę znowu, ale jest fajniej.
Tralla, czemu nic nie gada?
Bo to jest tak zwany monolog mój. Wiesz, że jak ja się rozgadam...
No, coś tak. Ale dopuść do głosu. No, co sądzisz, Tralla?
<laughs> Poczekaj. Jeżeli będzie to bitwa spotkaniowa, kap będzie znajdował się w tym miejscu. Tutaj. O, dokładnie gdzie jest środek, gdzie jest most. I tam będziemy mieli kapa. No jest to ciekawe rozwiązanie. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Tutaj się nic nie zmieniło. Tu jest wszystko tak samo.
Jak na razie z tego co widzę. Zobaczmy jeszcze. Tutaj tak jakby... Aha, o, tu jest spora zmiana. Zobaczcie. Na pewno zmienione są tekstury do tych budynków, bo te budynki były takie szare, tutaj tak jakby teraz je wytynkowali. Oczywiście na razie jeszcze nie widać tego, bo moja grafika trochę się nie popisuje pod tym względem. Ale tutaj, zobaczcie, wyrosło nowe miasteczko. To jest dosyć ciekawe, bo tutaj było praktycznie odkryta przestrzeń, nie można było nic zrobić. Wyjeżdżaliśmy, dostawaliśmy jeden, dwa strzały, jak pancer STO strzel, dostaliśmy od niego za 1000. Teraz mamy możliwość podjechania, schowania się. Ten budynek jest zniszczalny, zniszczalny oczywiście. Także fajnie, fajnie, bardziej utrudnia to takie kampienie, bardziej umożliwia nam podjechanie szybkie medem czy jakimś tam innym lightem, jeżeli to będzie w niższych tierach. I po prostu taką szybszą rozgrywkę, nie będzie to taka totalna kamperiada, jaka była na tej mapie. Bardzo nie lubiłem tej mapy. Zobaczymy, jak będzie teraz. Tu się nie zmienia. Ta górka jest taka sama, jak była. Kulfony, czy lubisz Erlenberg? To jest taka mapa, gdzie jest rzeka po środku. Kapy były po dwóch stronach. Z jednej strony jest zamek, z drugiej strony taka górka.
Aha.
Aha, okej. Dobra.
Z drugiej też górka.
Z drugiej strony też górka i zameczek. Tutaj zabrali nam część górki. Oczywiście wykorzystali ją pewnie do budowy tych zabudowań. Także i odsłonięte jest bardziej, czyli artyleria znowu ma gorzej, bo znowu nie ma się gdzie chować. I bardzo dobrze, bo oczywiście nienawidzimy artylerii. Mam jeszcze wrażenie tak, że tak jakby delikatnie ta rzeka była jakby delikatnie szersza. To jest tylko moje takie możliwe, że złudzenie. Tutaj, zobaczcie. Tutaj było takie niemożliwe było do przejechania, jeśli chodzi o tą rzekę. Teraz mamy możliwość przejazdu, przejeżdżamy sobie, możemy sobie wziąć, skręcić w prawo. Aha. Zobaczymy, jest tutaj w razie W jakieś tam przez to zagłębienie jakaś możliwość obrony, osłony przed przeciwnikami, którzy zwykle kampili na górce. Oni teraz nie będą mogli tak kampić, bo wiadomo, że wyjadą, to dostaną.
No, także ogólnie zmiany bardzo pozytywne. Tamten domek jest po tamtej stronie taki sam, jak był do tej pory. Tutaj się nic nie zmienia. Tu nam zostają te domki, które są podobne. Pozabierali trochę tak jakby kamieni, tak jakby trochę usunęli gruzów. Tu jest podobnie. Także podsumowując, mapa zmieniła się na plus jedną F7. Co jest na F7? Aha. Nie, wiesz co? Jedną rzecz chciałem zobaczyć, bo widziałem, że da się. Oczywiście głupotą będzie to, żeby tak w ten sposób zrobić, ale powinno się dać. Spróbujemy. Raz. I jestem na wysepce, na środku. No to może być ciekawe, jakby tutaj jakiś taki light, który ma dobre camo w ruchu, wjechał, staje, odpala lornetkę, chociaż tutaj jest taki... A marnie to widzę, żeby stąd można było świecić, ale zawsze spróbować można. Dopóki nie zostanie wykryty, to może stąd pięknie spotować, także jest to jakiś tam sposób. Wiesz co, w drugą stronę chyba tam dalej się nie da, ale możemy spróbować, mamy minutę. Zobaczymy, czy da się tędy przejechać. Zobaczymy, raz. Da się przejechać, zobacz. Teraz oprócz tego, że tamtędy możemy zjechać jedną stroną, drugą stroną, przez tą rzekę tutaj też możemy przejechać. O, tego nie było na przykład tutaj. To jest też dostawione też jakaś obrona przed tymi, którzy zwykle kampili na górze. Także zmiany bardzo duże. Moim zdaniem na plus. Sądzę, że rozgrywka na tej mapie będzie bardziej dynamiczna. Także oby Wargaming poszedł po rozum po głowy i zmienił część tych map, które do tej pory są właśnie uznawane za kamperskie i będzie fajnie. Dobra, dziękuję w takim razie za uwagę. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze nagrać w najbliższym czasie jakąś jeszcze kolejną mapę. Także i będziecie mieli co oglądać.
Ty Norbi się nie zamykasz na sekundę. <laughs>
Ale chyba dobrze. Dobra.
No.
Możesz, Kulfon, kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam ten Salmę Hayek.
Okej. No to pozdrawiamy Salmę Hayek. Chyba mam cię za cicho ustawionego, także możesz być za cicho.
Strasznie za cicho. Musisz podgłośnić jeszcze raz, repeat. Jeszcze raz nakręcamy.
Okej. Dobra. Dobra, dzięki w takim bądź razie i do usłyszenia.